Brawo! Udało się. Harasim, Jankes, startujemy, odpalamy program, w którym co rządzi?
Emocje rządzą, emocje rządziły również na przykład w zeszłym tygodniu i proszę bardzo, to e, zbiór różnych ciekawych wątków z zeszłego tygodnia.
Witamy Was na treningu mięśni brzucha. Ty trenujesz coś?
Nie, e, znaczy tak, trenuję.
Co?
Nie mogę ci teraz powiedzieć, no to jest bardzo skomplikowany zestaw ćwiczeń, no.
Dobrze, okej. Trening mięśni brzucha tutaj w tym programie w Grotesce. A to wszystko oczywiście dzięki filmikom i wkrętom, e, które oglądamy razem z Wami.
Zaczynamy z chudej rury.
Euh, euh, ah oui. Euh, oui, euh...
Hmm. Euh, non, peut-être. Euh...
Euh,
Oui. Non, mais c'est c'est que. Non, non, non. Non. Mais non, mais. Non. Non, mais là, euh, non. Euh, mais c'est pas. C'est que c'est le, le, le. Non. Et, et, et c'est pas. Non. Mais. Mais monsieur, mais. Mais là, il. Mais.
No i proszę, ten film jest dowodem na to, że wystarczy co?
dwa pięćdziesiąt, bo tyle mniej więcej kosztuje taka taśma. Rozciągamy między drzewami, wkurzamy wszystkich, którzy są e, na stoku. Na przykład. U nas tego nie zrobimy, bo niestety śniegu nie ma, no.
Jeśli macie pomysł na dobry wkręt, choćby taki, a może jeszcze lepszy, odsyłamy Was na eska kropka t v. Tam szczegóły na naszej stronie internetowej, gdzie wysłać swój filmik.
No, a my się widzimy po przerwie.
Cały czas oglądacie program, a tutaj śmiech to nieodzowny element programu.
Groteska. Potrafimy tu również docenić walory artystyczne i to nie tylko naszych wykonawców.
Przed nami znana już grupa Pentatonix, czyli pięć osób, które bez użycia instrumentów potrafią stworzyć prawdziwe cuda. Robią tak.
Nawet, nawet cudawianki, to też trzeba powiedzieć, tak.
Co? Co? Dokładnie robią covery znanych przebojów, więc nie mogli pominąć piosenki Gangnam Style, oryginalnie wykonywanej przez pana...
Kogo? Saja, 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 Saja. Zobaczcie, jak to oni zrobili.
오빤 강남스타일. 강남스타일. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유 아는 품도 누난 여자, 밤이 오면 심장 이 두려워지는 여자, 구랑 박도중 있는 여자. 나는 사나이, 낮에는 너만큼 더 사로운 사나이, 커피 식기도 전에 원샷 대대 사나이, 밤이 오면 심장 이 조져버리는 사나이, 그런 사나이. 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바래 너 난 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바래 너 지금 불러 거리까지 가보해. 오빤 강남스타일.
Dają radę, prawda?
Tak, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Aut, autor, czyli Saj, dał im lajka.
No.
Ja też daję nawet dwa lajki za to, co, co robią.
To będą cztery, cztery już będą, dokładnie.
Okej.
E, pośpiewaliśmy, to teraz będziemy e, się ruszać, a właściwie popatrzymy sobie, jak wymiata pięcioletni Miles Brown.
Chłopak tańczy hip-hop i spokojnie można się od niego uczyć.
Jego talent promuje w swoim programie sama Ellen, ta blondyna taka bardzo. Uff.
Jak byłem młodszy troszkę, też miałem takie włosy. No serio.
No, wierz mi albo nie, ale ja naprawdę też. Teraz mi rosną do środka. Dobrze, to jeśli wy macie jakieś swoje filmiki, wysyłajcie je do nas, pokażemy je w grotesce. Szczegóły na w w w kropka eska kropka t v.
A teraz zróbmy sobie króciutką przerwę i za chwilę do was wracamy.
Czołem po przerwie, jest Harasim i kolejna dawka żarcików.
Jest jankes. Będzie ich parę. Ja naj, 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 najbardziej, to trudne słowo jest, łykam ten z walizką.
Z walizką?
Z walizką?
Że co?
No zobaczysz właśnie.
Ja kiedyś się ładowałem do walizki i, i bawiliśmy się tak na imprezie, ale to nie to. To będzie żart, że wchodzisz do walizki?
Nie. Popatrz.
No dobra, popatrzmy.
Taxi!
Eee...
Euh,
A, podobało ci się, kolego. Bardzo dobrze, no. Ja kiedyś z kumplami robiłem te numery, przecież to już było dawno, stare to jest, no.
E,
Ale działa, działa za każdym razem.
on... Tak jest i działają również na mięśnie te e, numery takie. Jak widać, niezbyt często robimy takie żarty. Zapraszam na przerwę.
Jankes, Harasim i program Groteska, proszę Państwa, program stworzony, by co robić?
O, dobrze. By bawić.
I czasami nawet nam wychodzi, serio.
Dobra, teraz czas na dawkę muzyki. Przed nami dwie dziewczyny, które wiedzą naprawdę, jak to się robi i jak śpiewać, aby zasłużyć, żeby w naszym programie się pojawić. Proszę bardzo, przed wami Lenone i Maisie. Dwie godziny szczęścia? <laughs>
Call your girlfriend. I think it's time you talk. Give your reason. Said it's not her fault. But you just met somebody new. Tell her not to get upset, second guessing everything you said and done. And when she gets upset, tell her you never meant to hurt no one. And tell her that the only way your heart will mend is when she learns to love again. But it won't make sense right now, 'cause you're still a friend. And that you let her down instead.
Na czym one grały? Co to było w ogóle?
Takie pudełeczka po masełkach to były, takie, tam margaryna taka do smarowania.
Nie, to było po serku, po serku homogenizowanym.
To takie bycze serki jesz?
No. <laughs>
Eee, gdzie się to mieści, panie, no?
Eee, no dobra.
Dobra, pokazaliśmy, teraz będziemy pokazywać co innego. E, nie wszyscy mają taki talent jak dziewczyny. E, facet nazywa się, uwaga, żebym nie pomylił, tak, Wenu Maleś. Z Ma z Wenu Malesz, z Malezji jest jeszcze na dodatek, no.
Pan powtórzy. Wenu, Wenu Ma z Malezji.
Stawia na pomysł, bardziej niż na talent. Każda jego piosenka to według niego hołd. Tym razem będzie dwunastu gniewnych ludzi. Czyli co? Czyli ukłon w stronę filmu o takim samym tytule.
Eleven vote, two vote, six vote, not guilty. Seven vote, twelve vote, one vote, not guilty. Ten vote, four vote, three vote, not guilty.
Jednak znałem kolesia, no.
Widziałeś?
Wenu, Wenu?
Wenu Malesz, Malezja.
No tak, znałem. Teraz rozumiem, dlaczego na swoim fanpage'u napisał, żeby hejterzy myśleli sobie, co chcą. On i tak będzie tworzył po swojemu.
Brawo za odwagę, bardzo dobrze. My też czekamy na filmiki od odważnych. Szczegóły na naszej stronie w w w kropka eska kropka t v.
Zgadza się, widzimy się po krótkiej przerwie.
Witam po przerwie. Jankes, Harasim ponownie w groteskowych humorach. Tym razem mamy dla was siłę na kolejne filmy. Siła to jest dobre tutaj zdanie, wyraz, zdanie.
Zaczynamy od dwóch małych, ale niesamowicie silnych chłopaków.
Mają po prostu takie bicepsy, jak my nigdy nie będziemy mieli, chyba że sobie tak tu rączką o, zrobię, bardzo ładnie. E, zobaczcie, co robią pod okiem swojego trenera. Ła, świniu.
Una altă. Trei, cinci și pe mâine. Da? Another doi, Claudiu. zece, da? unu. Fără față de ea, doi, și trage pictul, da? Hai.
Panowie są niesamowici, no. A wiesz, co jest najfajniejsze?
Co jest najfajniejsze?
Że my kiedyś, jak będziemy tak mali jak oni, też będziemy tak robić. <laughs> Stary, zobaczysz.
Dobra, sportu nigdy za dużo, wiadomo, sport to zdrowie. Tym razem mamy coś, czego u nas jeszcze nie było, czyli co? Czyli...
Koszykówka!
Tak jest, dokładnie.
A potrafisz w dwutakt? Z dwutaktu potrafisz?
Potrafię, nawet z obrotem tutaj robię takie rzeczy.
Ale, ale, ale.
Normalnie mam kosza pod chatą, no.
No dobra. Y
Dodam, że film stworzyła grupa Hungry Acrobatic Sport.
zobaczcie, jak panowie wymiatają.
Yeah. Swish, swoosh, bang to bang, and I'm working on my body like a chimpanzee. Zang, I the only player with the big prize. I the only player with the big brown eyes. Rolling like a train to the middle of the block. You better call the cops, I'm playing on the clock. Yo, swag, swag, working on my swag. Venom in the booty and I got my gas. Five, four, three. Yeah.
Jeżeli dopiero włączyliście swój ogromny, wielki plazmowy albo LEDowy telewizor, bardzo dobrze informuję, że oglądacie program Groteska w Eska T V.
Dobrze mówi, dać mu jeść. Czas na kolejny teledysk grupy OK Go, amerykańska grupa, która gra alternatywnego rocka. Słyną ze swoich ekwilibrystycznych klipów.
Uuu, ekwilibrystycznych, dobrze.
Ekwilibrystycznych klipów. Jedźmy dalej, no to go!
No to go!
Fantastyczni są ci kolesie, no. Ale to nie jest taka prosta sprawa, czy jest?
Ja wiem, że pewnie wielu z was teraz już na siłownię tam będzie robić takie rzeczy. Nie, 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 spokojnie, wpiszcie sobie na YouTubie najpierw faile e, na bieżni. To się wam odechce, no.
Ale czekaj, nie, no poczekajcie, a właśnie spróbujcie. Spróbujcie, idźcie na siłkę, na bieżnię i od razu odpalajcie kamerę. Może być z tego naprawdę niezły tak zwany hicior.
Tak. Nawet jak wam się nie uda, wysyłajcie to wszystko na w w w kropka eska kropka t v. Najlepsze filmiki pokażemy oczywiście w Grotesce, czyli w tym programie.
Z bieżni zabieramy się, czy też pędzimy w stronę parkour. Co to jest ten parkour?
Przecież to, to zobaczysz, co to jest parkour.
Miało być grubo i było coś rewelacyjnego, no.
Masakra, od samego patrzenia człowiekowi się jakaś taka zadyszka wewnętrzna robi, no. A pan co robi?
Przygotowuję się do numeru popisowego tego odcinka.
Spokojnie, zanim on to zrobi i my się pożegnamy, to jeszcze krótka informacja dla was. Wysyłajcie nam swoje filmiki, swoje odjechane pomysły. Wszystko oczywiście pokażemy na, e, w naszym programie Groteska, a na eska kropka t v znajdziecie więcej szczegółów. Proszę. <laughs> To pan się już pożegnał, ja się też pożegnam. Adrian Harasim, Jankes. Do zobaczenia w kolejnej Grotesce.